Miejscowość leżąca po prawej stronie rzeki Koprzywianki, między Koprzywianką a Wisłą. Bardzo ciekawa wioska. Pierwsze zabudowania, oczywiście drewniane, w tej wiosce w ilości siedmiu sztuk były ustawione czy wybudowane z drewna na palach wybitych w grunt. Czego to było tak zrobione? Odpowiedź jest prosta. Wylewy Wisły i wcześniej Gorzyczanki powodowały podtopienia domów i gospodarstw wiejskich. Dlatego z musu były one ustawione na wysokich palach. Ostrołęka jeszcze do dziś można na tej terenie odszukać pozostałości dawnego budynku, Boże, jak się on nazywa? Hmm. Budynku czworaków, yy, usytuowanego przy samym yy, skraju drogi, która prowadzi na Bogorię Skotnicką. Po dawnym dworze yy, państwa Panuszewskich zachowały się jeszcze elementy starego szpichlerza, jak i również plac otoczony pięknymi kasztanowcami, które są dzisiaj pomnikami przyrody.